Dzień dobry moi kochani, witam Was na horoskopie weekendowym. W ten weekend troszeczkę później, a powodem tego opóźnienia jest dzień trzydziestego marca. Neptun wchodzi w znak Barana. Na ten temat nagrałam oddzielny odcinek, na którym będziecie mieli możliwość wysłuchania wiadomości astrologicznych oraz wiadomości z kart Tarota oraz kart anielskich dla każdego znaku zodiaku. Więc zapraszam Was na ten odcinek, na ten tranzyt. On będzie troszeczkę później, więc polecam Wam subskrybować kanał Arbitrum Astrologia, żebyście byli na bieżąco właśnie z tym ważnym tranzytem, który ma miejsce po niemal stu sześćdziesięciu latach. Neptun ponownie wchodzi w znak Barana. trzydziestego marca, bardzo intensywny dzień. Ten dzień może być taki pomieszany troszeczkę ze względu na energię, ponieważ Neptun zarządza rybami, więc ryby to ostatni znak zodiaku. Ryby zawierają tak naprawdę cząstkę każdego znaku zodiaku. Neptun, władca mórz, mówi o tym, że możemy mieć bardzo dużo porywów takich emocjonalnych. Możemy czuć się rozdrażnieni tego dnia. Ale z drugiej strony mamy barana. Baran jest to znak, którym zarządza Mars, a więc Bóg wojny. Mars to akcja. Mars to nieporozumienia. Mars to konflikty. Mars to agresja, czasami słowna, więc uważajcie tego dnia na porywy emocji, które nie są wasze, gdzieś jesteście tacy zagubieni i o tym na początku od razu powiem o karcie czwórki wody. Jesteście niezdecydowani, jesteście tacy zatraceni we własnym świecie, czasami w świecie iluzji, bo Neptun mówi o iluzjach. Mamy tutaj rozpraszacze podczas tego weekendu, rozpraszacze codzienności. Nie jesteście tak naprawdę tu i teraz, więc ktoś jest w tej Neptuniej energii. Przeczytam Wam przesłanie karty czwórki wody. Niedostrzeganie magicznej szansy. No właśnie. Mam nadzieję, że nie będzie to w przypadku kobiet singielek, na które czeka wspaniały mężczyzna. Cesarz. Nie ma nic wyższego niż cesarz, jeżeli chodzi o karty męskie. Nawet czterech króli to nie jest jeden cesarz. Więc zaraz przejdziemy do tych wiadomości dla kobiet singielek. Mamy tutaj przegapienie czegoś istotnego. Rozpraszacze codzienności, social media, telewizja, informacje, wiadomości. Nie jesteście tu i teraz, jesteście w tym świecie wirtualnym. Łapcie swoje przekazy. Nie każdy przekaz, kochani, rezonuje z każdym i na szczęście. Napiszcie, które wiadomości przyjmujecie. Zdecydowanie ja przyjmuję tego cesarza. Jako kobieta, singielka.
Ktoś może nie dostrzec tego mężczyzny, moi drodzy, dlatego że może być właśnie taki, czuć się zagubiony, taki, taki rozproszony, a tutaj nadchodzi czy nadjeżdża mężczyzna, który jest konkretny, jest ugruntowany, jest zdecydowany, bo też widzę w piątek dużo niezdecydowania właśnie podczas tej Neptuniej energii, ponieważ wyszła nam karta siódemki wody, natomiast tu jest konkret. Tu jest mężczyzna, który być może zarządza jakąś grupą ludzi, być może ma własny biznes, a jest taki konkretny, jest taki, jakiego chcą kobiety, które chcą się ustatkować, tak konkretnie. A więc, moje drogie panie, przedstawiam Wam cesarza. I przeczytam Wam przesłanie karty cesarza z kart anielskiego tarota. Logika, organizacja, Twój sukces. Zapanujcie nad sytuacją, przejmijcie rolę lidera, bądźcie zdyscyplinowani i miejcie plan. Jeżeli nie mówilibyśmy tutaj o mężczyźnie, to właśnie takie energie będą nami zarządzały. Mam nadzieję, że wami. Ja przyjmuję cesarza. Logika, plan, organizacja, dyscyplina, jasne stawianie granic, bardzo duża asertywność, o czym mówi karta siły. Może to być dla lwów, moi drodzy. Mamy siłę, mamy moc osobistą, mamy asertywność, ale też wyrażanie, wyrażanie wdzięczności za to, w jakiej sytuacji jesteśmy. Ktoś ma taki, właśnie podczas tej energii Neptuna, macie taką refleksję, wow, jestem silniejsza, silniejszy. Udało mi się to zrobić. Idę do przodu i tu przychodzi energia barana. Pasja, działanie, ogień, determinacja. Baran, lew, strzelec to trygon ognia. Więc ja uważam, że bardzo wielu z Was będzie potrafiło powiedzieć nie. Będzie potrafiło ustalić jasne i zdrowe granice. Może to dotyczyć osób, które długo tkwiły w takiej energii niezdecydowania. Może to dotyczyć osób, które mają problemy z alkoholem, czy macie wśród swoich domowników, czy wśród swoich bliskich przyjaciół osoby uzależnione od alkoholu i miarka się przebiera i mówicie, słuchajcie, koniec. Ja nie akceptuję pewnych spraw, ja nie akceptuję pewnych zachowań po alkoholu, ja nie akceptuję tego, że alkohol zbyt długo gości w naszej relacji. E, więc tak to wygląda, moi drodzy. Sama karta siódemki wody mówi również o tym, że wy zbyt długo zwlekacie, wy zbyt długo analizujecie pewne sprawy i nie ma tutaj działania, a powinniście działać, tym bardziej z tą energią barana trzydziestego, planować siebie długoterminowo, nawet jeżeli chcecie zacząć nowe życie, nawet jeżeli chcecie Coś odciąć, z czegoś zrezygnować. Mówię, czy są to używki, czy jest to <clears throat> może być może karta lenistwa też dla niektórych, karta takiej bierności, pasywności, braku działania, niezdecydowania, zatracenia się, tracenia czasu właśnie na social media, telewizję. Wy możecie podejmować taką decyzję od tego weekendu. Okej, ja to zmieniam, ja chcę zmienić moje życie, ja chcę iść wreszcie do przodu, ja chcę robić plany na przyszłość, a nie tylko biernie się przyglądać swojemu życiu z pozycji obserwatora, a nie uczestnika. Też tak może być. Przeczytam Wam przesłanie siódemki wody. Karta mówi, żebyście dokonali wyboru, żebyście przestali, moi drodzy, zwlekać, ale też nadmiernie analizować. Upewnijcie się co do własnych pragnień i zobaczcie, ile tu jest opcji, ile tu jest alternatyw. Więc ja myślę, że dla jednych chodzi o ten tryb życia, o siebie, o swoje, swoje dobro, ale dla innych ja też widzę, że jest dwóch mężczyzn właśnie dla singielek lub jeżeli jesteście mężczyznami, singlami, macie zbyt wiele opcji. A więc tutaj przedstawiam Wam Króla Ziemi. Mamy tutaj byk, panna, koziorożec. Też mężczyzna ugruntowany, też mężczyzna taki zdecydowany, mężczyzna potrafiący zarabiać pieniądze. W karcie Króla Ziemi mamy dotyk Midasa. Możecie naprawdę bardzo wiele podczas tego weekendu, wszyscy kolektywnie, ponieważ te energie astralne wpływają na nas wszystkich. Więc działajmy jak ten Król Ziemi, działajmy jak ten cesarz. Idźmy do przodu. Mamy tutaj pokazanego bardzo dobrze takiego wspierającego, współczującego rodzica. Rodzica, który być może podpowie swojemu dziecku, w jakim kierunku ma iść, jaki ma wybrać kierunek studiów, więc możecie mieć takie rozmowy o wyborze kierunku studiów waszego dziecka, o wyborze nowego hobby, o wyborze nowej pasji. A, lub po prostu jest to mężczyzna ziemski, który przychodzi do kobiety. Mogą to być stałe związki, możecie być w takich związkach, ale też może być to człowiek nowy. Mamy tutaj e, bardzo dużą moc osobistą, bardzo duże wsparcie. Przeczytam Wam, jakie przesłanie, czy jakim człowiekiem jest Król Ziemski. To jest mężczyzna pełen współczucia, to jest człowiek utalentowany, charyzmatyczny, ugruntowany. Mamy również tutaj energię czasu ogromnego sukcesu, finansowego bezpieczeństwa i dostatku. Wszystko pięknie się układa. Król Midas czego nie dotknął, zamienił w złoto, więc ja widzę, że tutaj działacie bardzo ładnie finansowo. Jeżeli jesteście w stałych związkach, macie wsparcie, macie wsparcie swojego małżonka. Widzę też tutaj wsparcie rodziców, bo mamy Good Lady i Good Gentlemana z kart mistycznego Keepera, więc mamy tutaj wsparcie rodziców. Mamy tutaj rozmowę z rodzicami dla jednych. Mamy tutaj związek osób w wieku takim dojrzałym i czy kobieta, czy mężczyzna, jeżeli jesteście w dojrzałym wieku, też może na waszej drodze zostać postawiona odpowiednia osoba. Pięknie, pięknie.
Wspaniale, dodatkowo macie słońce, więc słońce jest najpiękniejszą kartą w kartach Tarota. Jest to główna arkana, co stać się musi, więc słońce zapowiada czas ogromnego sukcesu. Słońce zapowiada świętowanie. Słońce mówi o tym, że wszystko będzie dobrze. Przeczytam Wam, jakie energie niesie za sobą ta arkana główna. Czas ogromnej radości. Niesamowite objawienia, które prowadzą do magicznych szans. Świetnie, niech to słońce oświetli drogę tym, którzy tych magicznych szans nie dostrzegają, a je dostają. Tak więc, kochani, świecicie jasno. Macie rozświetlone pewne sytuacje. Mówię, niektórzy mają rozświetloną ścieżkę kariery. Decydujecie się na powrót do szkoły. Może być nawet tak, że podczas tego weekendu postanowicie dalej się kształcić. Bierzecie udział w webinarium, w seminarze, bierzecie udział w jakichś warsztatach lub zapisujecie się na jakieś warsztaty, gdzieś Wam się trafiają w internecie, w sieci, ktoś Wam o tym podpowiada i pięknie. Dobrze wykształcony człowiek może stanąć na Waszej drodze. Radosny, figlarny, taki, taki naprawdę z prawdziwego zdarzenia student, studentka. Zaangażowany, zaangażowana. Możecie Wy być w tej, w tej energii. Pasja, kreacja, e, analiza, wybór kierunku, jasność i klarowność. Tutaj może zadziałać energia Merkurego, ponieważ mamy też koniunkcję Merkurego i Neptuna właśnie tego trzydziestego marca. Dodatkowo mamy ingres w rybach, więc dlatego to niezdecydowanie może dla niektórych być, zwłaszcza dla rybeczek. Jeżeli mamy ingres w rybach, no to, to wtedy to niezdecydowanie jest definitywnie podyktowane właśnie układem planet. Więc moi drodzy, pora wziąć się do pracy. Przed Wami wspaniała szansa. Macie pokazane tutaj radosne nowiny dotyczące Waszej kariery, awansów, stypendium. Macie pokazany nowy obszar studiów. Niektórzy zostają w domu podczas tego weekendu e, i podejmują bardzo ważne decyzje. Podejmują decyzję dokonania ogromnych zmian życiowych, podejmują decyzję pójścia naprzód, e, odejścia od jakichś związków, sytuacji, relacji. Ja tu widzę osoby mieszkające z partnerem. Decydujecie się. Odchodzę. Karta ósemki wody mówi o tym, że trzeba iść do przodu. Zastanówcie się, kochani, ci co chcecie odejść, co się działo osiem lat temu, co się działo lat jedenaście temu, bo mogą powracać podobne lekcje karmiczne. Na czytanie Neptun w Baranie będę używać kart właśnie karmicznych, więc tym bardziej zapraszam Was do subskrypcji, żebyście byli na bieżąco, kiedy to czytanie się pojawi. Żądacie od życia więcej doznań, przeżyć, więcej, po prostu więcej. Ja już nie chcę być w tym kieracie domu, gdzie tylko wszystko jest na mojej głowie, wszystko się kręci, nie mam wsparcia partnera, nie mam wsparcia Tu też jest zakończenie relacji melodramatycznych, a tym bardziej obok jest dziesiątka powietrza. Dwa zakończenia. To jedno zakończenie i odejście odbywa się faktycznie, fizycznie. Może być to przekaz dla jednej czy dla jednego z Was, ale Wy odchodzicie. Opuszczacie dom. Może tu być też pokazana po prostu wyprowadzka z domu, tym bardziej, że mamy tu wsparcie karty mistycznego Keepera House, więc odchodzicie, zmieniacie dom, przeprowadzacie się, może tylko na weekend dla niektórych, a dla innych po prostu podejmujecie tą decyzję, pakujecie walizki. Ktoś trzaska drzwiami i wychodzi i dotyczy to związku. Więc dla jednych jest to opuszczenie domu tymczasowo, żeby pokazać partnerowi, że tak dłużej być nie może. Musi się z wami liczyć, musi was szanować. Natomiast to rozstanie ktoś, ktoś podejmuje w myślach, czyli tu jeszcze nie ma konkretnych działań. To jest rozstanie uczuciowe też. To jest rozstanie z relacją melodramatyczną. To jest szansa na uporanie się na przykład dla jednych z nałogiem. Więc to jest odejście od nałogów, to jest dziesiątka mieczy. Pożegnanie się z relacją melodramatyczną. Może być to związek, może być to przyjaźń, bo też widzę dwie kobiety. Zakończenie sytuacji, który przynosi ulgę, smutek, no i oba te stany naraz, więc to jest pomieszanie. Z jednej strony idziecie, to jest ten baran do przodu, z drugiej strony melancholijnie, nostalgicznie, w tym Neptunie wy rozmyślacie, no z jednej strony mi przykro, ale z drugiej strony więcej tak być nie może. Ja sobie więcej nie pozwolę na to, żeby tkwić w takiej relacji. Jest to relacja melodramatyczna, jest to relacja z osobą, która ma nałogi. Więc wy mówicie, hola, stop, basta. No cóż, dla jednych z Was może mieć to znaczenie, wiecie, ja teraz byłam w słabszej kondycji fizycznej, zdrowotnej i właśnie przed sekundą poczułam, że odetkało mi całkowicie uszy. Całkowicie, więc ja uważam, że ktoś powinien był to usłyszeć. Uważajcie, mm, zwłaszcza mężczyźni, panowie, podczas tego weekendu na osoby, mm, osoby związane z więziennictwem, osoby, które noszą mundur. Mamy tutaj military person, więc mamy uważać na osoby mające mundury, więc na przykład policja, wojsko, Straż Graniczna, mandaty podczas tego weekendu. Muszę Was tutaj ostrzec. Mamy też planowanie jakiegoś wyjazdu. Jakaś rodzinka gdzieś się wybiera nad wodę. Dajcie znać, czy to Wy. Wpiszcie w komentarzu słowo podróż, jeżeli ruszacie w taką podróż na odpoczynek. Odpoczywacie, odpływacie na spokojne wody. Dla jednych jest to podróż, dla innych jest to koniec przygnębienia, dla drugich jest to koniec choroby. Wychodzimy z tego korytarza zaćmień i to jest wspaniałe. To, co ja podkreślam, najgorszy czas taki pod względem naszego samopoczucia, pod względem takiego rozbicia wewnętrznego był pomiędzy trzecim a pomiędzy trzydziestym marca. Korytarz zaćmień, przesilenie, astronomiczna wiosna, więc bardzo dużo tutaj było takiej kaspy tych energii takich nieciekawych, plus tych energii, które już podbijają tą wiosnę i wyciągają nas do ogródeczka. Też widzę kogoś w swoim ogrodzie, pięknie robiące prace, pięknie robione prace ogrodowe. Mamy siódemkę ziemi, praca na jakiejś działeczce, w ogródeczku, może wyciągacie właśnie, może wyciągacie właśnie zestawy ogrodowe, sadzicie kwiatki, przesadzacie kwiatki, kupujecie kwiatki, jedziecie na zakupy. Jeżeli tak, wpiszcie w komentarzu słowo wiosna. Jeżeli macie zamiar zrobić prace ogrodowe, ja niestety nie mam, ale mam zamiar odwiedzić moich rodziców i też z ogródeczka zrobię Wam transmisję live. Naprawdę. A jeżeli nie, to też pojadę do mojego miejsca mocy, bo czuję, że będzie potrzebne nam podczas tego weekendu takie uziemienie. Właśnie jak mamy dużo Neptuna, czyli energii wodnej, dużo barana, czyli energii ognistej, my będziemy potrzebować ziemi, kochani. Przytulajmy drzewa. Wiecie, jaka to jest piękna wibracja? Nagram o tym oddzielne wideo, żebyście zobaczyli, żebym Was poinstruowała, w jaki sposób pięknie przyroda wpływa na nas, na naszą wibrację, na naszą energię. Bardzo ładnie pokazany wyjazd rodzinny. Jeżeli macie, wpiszcie w komentarzu słowo podróż i życzę Wam pięknej, wspaniałej i udanej podróży. Zobaczymy kartę anielską dla nas wszystkich kolektywnie na ten, na ten weekend. Mamy już od razu czakrę trzeciego oka, czyli ktoś będzie miał bardzo wysoce rozwiniętą intuicję. Sny, znaki, wizje, przekazy. Moje sny ostatnio i siła manifestacji. Brawo! Mam nadzieję, że mój, mój ostatni sen się spełni. Ja w tym korytarzu zaćmień odzyskałam sny, ponieważ też stosuję techniki pracy ze snem. Ja przez rok miałam sny zabrane, dlatego jaśniej, dużo jaśniej widziałam przez ostatni rok w kartach. Natomiast teraz wróciły mi zarówno sny przekazy, jak i karty. Sny dotyczą tylko mnie, ale jeżeli śni Wam się na przykład ognisko, ognisko piękne, bezpieczne ognisko, to jest to nowy związek, uczucie. Może być to rozpalenie ognia, pasji, więc możecie odnaleźć swoją pasję. Ja Wam opowiem króciutko mój sen. Widziałam takie malutkie drzwiczki, a w zasadzie otwór bez drzwi, taki łuk w ścianie i wchodziło się do innego pomieszczenia i w nim było pięknie palące się ognisko, a wokół przecudownie rozłożone kryształy. Widziałam tam agaty, widziałam tam ametysty, a widziałam tam przeróżne jeszcze inne kryształy, więc ja wiem, że w aspekcie kryształów otwierają mi się nowe drzwi, które, zobaczcie, były bez drzwi, czyli to jest już takie wejście.
Tak więc życzę Wam, żebyście zwracali uwagę na te sny, a Neptun mówi o tym, że sny mogą powrócić. Więc kochani, mamy mistrzów duchowych, więc dla jednych mogą się zmieniać doradcy duchowi. E, możecie mieć właśnie jakieś przekazy. Doradcy duchowi pokazują Wam poprzez lustrzane godziny, poprzez pióra anielskie, poprzez przekazy w piosenkach, poprzez przekazy słowne, gdzie coś usłyszycie i macie jasno słyszenie. Siła manifestacji mówi o tym, że to, czego pragniecie, się ziści, jeżeli wiecie, w jaki sposób prawidłowo manifestować. Polecam film Sekret, polecam książkę Rhondy Byrne Sekret. Użyjcie swoich duchowych darów i naturalnych zdolności do przyciągania dostatku, miłości, szczęścia, zdrowia i wszystkiego tego, czego Wy potrzebujecie. Pięknego weekendu, kochani, i do zobaczenia na kolejnych czytaniach.